Panie i panowie, dzisiaj y, będzie nowy kanał na polskim Y T. Y, będziemy go robić we dwójkę z Kamilem, przywitaj się.
Cześć.
No i ze mną, raczej będą cały czas filmy tak z nim, bo tylko z nim robimy ten kanał na YouTubie. I, i, i musimy, i musimy, i musimy no jakiś, jakiś pierwszy odcinek zrobić. Więc to będzie to. Tu będą daily takie giereczki, takie, no, krzyb giereczki będą. Secik mamy taki samy, takie lofy, takie, nie wiem w ogóle co to jest. Yy, diamentowa diva, to jest nasz, yy, ten, to jest nasz skinek, no i lotnia za po prostu wina tak o. No, no to tak, to jest pierwsza giereczka, nasza pierwsza. Ej, te kilofy nawet spoko są, ładne te, do tego skinka.
No to kilofy ładnie, nie?
Ładne, ładne. E, jakby coś to słone wie, że to jest nasza miejscówka. Prawie zawsze tam latamy, może nie zawsze na arenach, no bo na areny to jest w ogóle in, inna sprawa. Ale teraz gramy na chillku i nie gramy jakoś super dobrze, w sumie ja się tak nie uważam. Nie wiem jak on. A na przykład na, jutro mo mogą być te, jutro może być z Creative'a jaki na przykład odcinek też. Nie wiem, jakoś tak. Dawaj na niebieski, dawaj na niebieski leć. Bo ja se polecę na dół, na choinkę, nie? Bo choinka naprawdę ma zarąbiste rzeczy. Rzeczy. Rzeczy.
No to skrzynki na dachu, to jest najgorsze.
Dobra, to fajne, na razie mam itemy. Kałach, którego nienawidzę. Kolejny kałach, którego nienawidzę. Ale sześć małych, mogę ci dać trzy. E, znaczy dwa. Dwie. Typ.
Gdzie?
Na tym domku. W sumie nawet dwójka.
Ja mam chyba, ja nie mam jak to
Leży. trzydzieści pięć. Dobra. E, masz potki. Wiesz, że piasek jest włączony?
Tak, wiem.
No nie wiem, bo tak dziwnie stałeś, to nie wiedziałem. Czy ty myślisz, że piasek jest włączony?
Ty, bo tu furka jedzie. Dobra, powiem ci, że tu jest na pewno typ był, którego jednego stąd wyjaśniłem. Tu jest typ, czy nie? T P jest tu? Jest tu T P, chodź. Tu? Aha. Zróbmy to tak. A myślałem, że te kilofy takie głośne są przy wyciąganiu. Tak patrzę tylko. Leczy się.
Ładnie wyglądają. Pięknie.
Jest tu u mnie. A! Kamil! No! Mogłeś mi dać wyjść? No i leżymy. No i pierwsza gierka tak się skończyła. Aj. No jakbyś mi dał wyjść, bo miałem charge'a, to byśmy to wygrali, wiesz o tym.
No ja musiałem też... Ja musiałem... No szkoda, że nie trafiłem w tego, bo bym go zabił wtedy.
Ja miałem charge'a, tylko że ty mnie zablokowałeś i dlatego... Więc może w zamian za to będzie jeszcze jedna, nie wiem, tak tamta była krótka, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie wyglądało. Nie wiem, zobaczymy. No bo tam przykład dwadzieścia minut chcieliśmy zrobić jakoś, ale jak sprawdzałem na tym, na, yy, no, na moim O B S-ie, to się tam dzieje się tak, że to długo się tak się dzieje, że... W sumie,
Pół godziny to ma być.
no pół godziny to jest bardzo dużo, przecież w pół godziny jeszcze to było takie nudne, bo my tam se chodziliśmy, braliśmy mityczne bronie i próbowaliśmy się walić.
Egzotyczny, nie widać.
No ja mówię mityczne. Ty, a co ja wlecę, jak wlecę w ten punkt zerowy tak od tyłu, to mnie fajnie wypchnie.
Yy, czterdzieści osiem głowa.
Wiem.
Jeszcze nie spadniesz.
Ale... No wiem, nie chcę, ale... Chodź na Big Bena, chodź na Big Bena. Na Big... Nie, bo Big Ben... Dobra, nie, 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 nie. Chodźmy na ten Izak. Na Izaka, na Izaka. Ja chłopu wleciałem i mam w ogóle tego.
No mam...
Chłop ma zero. Chłop ma zero, chłop ma zero, chłop ma zero.
Ulecz się.
No trzeba go zabić. Daj mi... No i zabrał mi potki. Jeden H P. Górę zabuduj. Bo od góry będzie się dostawał jeden.
Ja widzę go. Jest tu.
Le... No...
Ma kraka, ma kraka, ma kraka, ma biało.
Za siedem! Dałem mu za siedem, to wiesz? No nie ruszaj się, bo i tak dziwnie stoję. Ja chcę z niego pompę. Ty wiesz, że ja mam dalej jeden H P? On miał dużą. Aha, to jest nie nasze. Myślałem, że to nasze. Tak chciałem edytować. Typ. W sumie słyszę typa.
No też, ale nie.
To jest na tym domku. I chyba jest na górze prawie. Dobra, jesteś na... Jest na dół. Ze, ze... Dobra, widziałem.
Widzę go,
Tu jest jeden.
jak będą szli, to lej.
Ale bym dostał snajpę. Wyjdź. Trzy, cztery, wychodź. No bo nie opłaca nam się z nimi bić, bo on ma taką fajną snajperkę, ja mam jeden H P.
Masz, masz to ubić, ale żeby cię nie skolapsowali, bo jeżeli kolapsowali.
No co? Coś mi scroll nie poszedł. Dobra, tutaj sobie...
To są
To to jest ten ze snajpą, co do mnie snajpił przecież. No ja mam jeden H P i pięćdziesiąt kewa. Aha! Ja go nie zauważyłem. No to fajnie. Laser Boga. Ja go w ogóle nie widziałem, ja myślałem, że on z okna do mnie wali. Trzecia giereczka i może to być ostatnia, jak będzie dłuższa, ale pamiętajcie, że my gramy dla funu, dla fanu. Yy, I tak chillowo gramy, bo nawet to jest nasza pierwsza gra. Przyszliśmy do domu, bo rozkminialiśmy co z kanałem dalej, z, ze starym. I no, jakoś rozgrzani nie jesteśmy, ale się zrobiło nagle ciemno, nie?
No, nie wiem,
A mi się podoba właśnie Fortnite w nocy, jest taki ciemny, fajny. Jeszcze mogę sobie zawsze ściemnić. Ustawienia, jasność, a zastosuj. Ej, ale fajnie taki ciemny strasznie Fortnite wygląda. Mam go na najciemniejszym. Jasność mam zero, chyba to jakoś tak. Czy ja to prawie wleciałem i dostałem czterdzieści koła? Nie no. Nie wiem, ja spróbuję na Big Bena. Ja na Big Bena spróbuję.
Ja, ja nie, nie, nie.
Ja próbuję na Big Bena. Ta, ja będę na Big Benie. I nawet typa nie mam. On mnie nikt nie... Właśnie widać.
Mam tutaj zginąć, bo to tego nie ja, ja jestem pistoletem.
Aha, a ja słyszę tutaj charge fajne. Ja idę tam do ciebie już.
Dobra.
Cofaj. O Jezu, tu jest kolejny idzie. dwadzieścia cztery pięćdziesiąt ma.
Widzę go, chłopcy.
Dobra, on mnie dojeżdża.
Chyba sam się ci ci
P dziewięćdziesiąt robi P M A? Złoty P dziewięćdziesiąt zrobiło.
Obok siebie!
No i co z tego? Muszę się uleczyć na chwilkę. Dobra, może jeszcze coś wyciągnę z tych, tych moich przekąsek tu. Dobra. Ej, miałem, on miał złote P dziewięćdziesiąt, a ja miałem y, zielonego S M G. I wygrałem.
Wszyscy, szkoda, nas wszyscy nie zapraszamy. Nie.
Ja sobie jeszcze coś walnę, żeby nie iść tak na pusto. On miał pompę?
Nie on ma czarną.
O Jezus, to jeszcze gorzej. Dobra, ja też mam. By to się udało. Jak coś tego będę walił z tego, z P M A. Albo nie, pompa. Lepsza pompa trochę. Jak ty stoisz? Gdzie ty jesteś?
Trzy, dwa,
Jak trzy, dwa, jeden. Nawet odliczania jeszcze nie było.
Tam jest prezent? On był? Nie wiem, czy on był. Dobra, to cię odrodzę za busem. Ty tutaj daszek się da zbudować. I robisz coś takiego, że robisz sobie to. I teraz robisz tak. Jeszcze nie będę odradzał.
A śmiech
Może.
Bo, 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 bo.
No wiedziałem. To jest ten, co cię zabił.
Nie, to się ja.
Dobra, ostatnia giereczka. Szkoda, ale... W ogóle, jak zauważyłeś, że teraz są w ogóle agresywni gracze?
No,
Albo nie wiem, większość graczy powie...
to właśnie która na mnie chodziła.
Nie będziesz mógł kończyć, bo będziesz jeszcze musiał ze mną gadać przy montażu. Bo ja tak sam nie chcę montować.
Fajnie.
Nazwa, nazwa odcinka. Liczba zgonów, którą przebiliśmy na polskim YouTubie. Może będzie na pięćdziesiąt subskrypcji ten będzie, będzie, będzie o PayPala za dwadzieścia pięć chyba złotych tam jest, tak? dwadzieścia pięć złotych PayPal będzie do wygrania. PayPal, PayPal na, na kolejny zestaw lub... No. PayPal! O kurde, PayPal. No, z mojego PayPala dam na P S C, wiesz o co chodzi. Bo ja mam coś. No ja mam PayPala.
Ja mam, niebie- ja mam niebieskiego tego.
A ja mam kałacha. Bo czemu by tak? Że jak ja mam kałacha, to nigdy mi się nie uda wygrać. Jeszcze potka mi się nie przestała pić. Jakim cudem, dobra, tutaj się zrobi zwolnienie, takie slow-mo się zrobi, gdzie... Że ten, że, że było chyba zero tam już powoli. O Jezus, ktoś wziął u mnie samolot. Dobra, P M może być, P M jest dobry nawet. Po co ja to wywalam?
Dobra, kolejny leży.
Ja tu będę miał typa, więc...
Mi się wydaje, że
Dobra, to jest najlepsza broń na daleko. Nie wiem czemu, ale bardzo lubię nią grać. Na blisko też jest do, bardzo dobra.
Możesz, najgorzej, nie?
Dobra, Kamil, patrz co ja tu mam.
Nie patrzę.
No co chłop mi robi? Nie bij mnie. Nie, już nie będę bił Disa na moich streamach. Patrz co ja im robię. Aha, ich została tylko dwójka. Oni są dobrzy, wiesz o tym. Halo. Oni są dobrzy. Wiesz o tym?
Nie, nie.
Przecież jak my się odrodzimy, to oni nas usłyszą. Nie ma szans. Dobra, odrodzę cię tu. Nie wiem. Nie wiem, może cię nie odrodzę. Jak cię odrodzę, to będzie fajnie, bo oni teraz będą lód zbierać. Zdążę cię podnieść, tylko czy ich porobimy, to nie wiem. Na pewno?
Nie.
Dobra. Nie no, no i ci ich porobią, patrz. Patrz, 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 patrz. Widzisz? Oni mają takiego aima. Oni z P S-a grają. Na P S-ie. To to by było w dzisiejszym naszym pierwszym odcinku na tyle. Trochę podedaliśmy, ale no nie pociliśmy się w ogóle, ani na... To po prostu na chwilku graliśmy. Więc czekajcie na kolejny odcinek, może będzie dzisiaj lub jutro. No to cześć. Pożegnasz się czy nie?
PlayStation.